Niebezpiecznie. Panie, niebezpiecznie to może być, jak u Nizydo. To są twarde mecenasy, he. To jest denaturat, a ten jest rozpuszczalnik, he. Spod dziadki ich zionem. No, tam belek to nie stoi, panie. Uny na roz. Na jeden przechył biorą i nic im nie jest. Dopiero mogą do stołu staw siadać i pić ze wszystkimi. He. Tako drabinecka dla nich to jest pikuś. He. Ani jeszcze jeden ma przyjść od poniedziałku, no. On jest troszkę słabszy. Przepuszczą se przez chlebek, no. Bo go cofo. Ale zawsze to trzech to prędzej będzie lecieć, nie? osiem pięćdziesiąt im daje. Nie pieniądze, ale radochy jest. Widzi pan, jak się spinają. He. Dawać, chłopaki, dawać! Wam tam towar na busiku przywiozłem już. He. Rozczuję, panie, że żyje. He. Robota idzie i no szumi. Nie wiem, czy jeszcze dzisiaj tam nie podjadę pod tę ziapkę i nie chyca jakiego. He. No i taki, żeby już twardo na nogach stał, wie pan, o co chodzi. Jak twardo na nogach stoi, to ani lęku wysokości, ani nic nie mają. He, szlak trafi.